Góra Ararat w dzisiejszej Turcji przy granicy z Armenią jest nie tylko pierwszą z gór wspomnianych w Biblii, ale też najwyższą. Liczy sobie 5137 metrów nad poziomem morza. Była miejscem jednego z najbardziej niezwykłych wydarzeń w historii ludzkości. To jest lądowania Arki Noego. Potem wspomniał Bóg na Noego i na wszystkie zwierzęta, i na wszystko bydło, które było z nim w arce, i sprawił, że powiał wiatr po ziemi i wody zaczęły opadać. Zamknęły się źródła otchłani i upusty nieba, i ustał deszcz z nieba. Zwolna ustępowały wody z ziemi i wody zaczęły opadać po upływie 150 dni. I osiadła arka w siódmym miesiącu, 17 dnia tego miesiąca na górach Ararat. A wody nadal opadały aż do 10 miesiąca. W miesiącu 10, pierwszego dnia tego miesiąca, ukazały się szczyty gór. W 601 roku, w miesiącu pierwszym, pierwszego dnia tego miesiąca, wyschły wody na ziemi. Zdjął tedy Noe dach arki i zobaczył, że powierzchnia ziemi obeschła. A w drugim miesiącu, 27 dnia tego miesiąca, ziemia całkowicie wyschła. Wtedy rzekł Bóg do Noego: Wyjdź z arki ty i żona twoja, i synowie twoi, i żony synów twoich, którzy są z tobą. Wyszedł więc Noe z synami swymi i z żoną swoją, i z żonami synów swoich, którzy z nim byli. Wszelkie zwierzęta, wszelkie płazy i wszelkie ptactwo, wszystko, co się porusza na ziemi według rodzajów ich, wyszło z arki. Wtedy zbudował Noe ołtarz Panu i wziął z każdego bydła czystego i z każdego ptactwa czystego i złożył je na ofiarę całopalną na ołtarzu. I poczuł Pan miłą woń. Rzekł tedy Pan w sercu swoim: już nigdy nie będę przeklinał ziemi z powodu człowieka. Historia potopu to nie tylko opis końca jednego świata i początku drugiego, ale też wielka lekcja o grzechu, sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu, gdyż ludzie nie uwierzyli zwiastowaniu Noego. O sprawiedliwości, gdyż Bóg nie dopuścił, aby spotkał go los bezbożnych. Oraz o sądzie, gdyż Bóg wydał wyrok na grzeszny świat, jak też czytamy w drugim liście Piotra. Również starożytnego świata nie oszczędził, lecz ocalił jedynie ośmioro wraz z Noem, zwiastunem sprawiedliwości, zesławszy potop na świat bezbożnych. Opis potopu jest też ostrzeżeniem przed podobnymi wydarzeniami w niedalekiej przyszłości, co zapowiadał sam Pan Jezus w Ewangelii według Mateusza.
A od figowego drzewa uczcie się podobieństwa. Gdy gałąź jego już mięknie i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie to wszystko, wiedzcie, że blisko jest, tuż u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, a się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. A o tym dniu i godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko sam Ojciec. Albowiem jak było za dni Noego, takie będzie przyjście Syna Człowieczego. Bo jak w dniach owych przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do tego dnia, gdy Noe wszedł do arki. I nie spostrzegli się, że nastał potop i zmiótł wszystkich, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie na roli, jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie mleć będą na żarnach, jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, którego dnia Pan wasz przyjdzie. Dlatego też Boże Słowo zachęca i przypomina do skorzystania, póki jest jeszcze czas, z Bożego miłosierdzia, jak też czytamy w Księdze Izajasza. Na krótką chwilę porzuciłem Cię, lecz znów Cię zgromadzę w wielkiej miłości. W przystępie gniewu zakryłem swoją twarz na chwilę przed Tobą, lecz w wiecznej miłości zlitowałem się nad Tobą, mówi Pan, Twój Odkupiciel. Bo tak jest u mnie, jak w czasach Noego. Jak przysiągłem, że wody z czasów Noego nie zaleją ziemi, tak przysięgam, że już nie będę się gniewał na Ciebie i nie będę Ci robił zarzutów. A choćby się góry poruszyły i pagórki się zachwiały, jednak moja łaska nie opuści Cię, a przymierze mojego pokoju się nie zachwieje, mówi Pan, który się nad Tobą lituje.
Góra Ararat jest dla nas symbolem nadziei i nowego początku. Nadziei, że koniec może tego życia albo tego świata nie oznacza końca wszystkich rzeczy, gdyż jeszcze istnieje nowa rzeczywistość, nowy świat, który Bóg przygotował dla nas. Do zobaczenia.